Cześć, witam Was ponownie. Dzisiaj będzie bardzo prosta i bardzo szybka sałatka składająca się z kilku jajek, trochę zieleniny, trochę żółtego sera, cebula i finito. I taka będzie. A więc zaczynamy. Zaczynamy od cebuli, bo cebulę trzeba zamarynować. Nie mam tej białej, słodkiej cebuli, więc użyję zwykłej. Ale z niej musimy pozbyć się goryczki. Nie będę wyciskał przez szmatę, bo to nic nie daje. Tylko po prostu zrobimy bardzo szybką i bardzo prostą marynatę. I cebulka będzie bardzo pyszniutka. Najpierw ją muszę pokroić w kostkę. Nie musi to być piękna kosteczka, jakaś drobniutka. Wystarczy, że będzie pokrojone o coś takiego. I wkładamy do słoiczka. Cebulę zalewamy wrzątkiem. Pomalutku, tak żeby nam słoik nie ciepnął. Wystarczy. Do tego wlewamy łyżkę octu spirytusowego 10%. Łyżkę cukru. Ups. Troszkę soli. I troszkę pieprzu. Wetrę ser. Jakiego sera możemy użyć? Ja użyję sera twardego, wędzonego. Nie jest to oscypek. Jest to wędzony, zwykły ser, żółty. Możemy użyć zwykłego sera, niewędzonego, jeżeli takiego nie lubimy. Może to być Gouda, może to być Emmental lub jakiś inny twardy, który nada się, żeby go zetrzeć na tarce. Około 150 gramów. Gotowe. Teraz wkroimy jajka. Ale muszę je najpierw obrać. Jajka oczywiście ugotowane na twardo. Siekać też nie musimy bardzo drobno. Wręcz przeciwnie, fajnie by było, żeby były grubsze kawałki. I wystarczy. I przysypujemy teraz do sera.
Wsypię zielony groszek. Jedną puszkę. Wkroimy zieleninę. Dodam trochę szczypioru. Do tego trochę kopru i natki pietruszki. Teraz cebula. Cebulę lekko odsączamy. Musimy dodać sól. Czarny, grubo zmielony pieprz, to jest bardzo ważne. I 3 łyżki majonezu. Jeżeli lubimy więcej majonezu, dodajemy więcej. I mieszamy. I sałatka zrobiona, więc spróbujmy. No. Pyszniutka. Oczywiście ona jak postoi w lodówce z godzinę, dwie, będzie o wiele smaczniejsza. A ja już się dzisiaj z Wami żegnam i zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału, wciśnięcia dzwonka, który poinformuje Was, kiedy wrzucę film. No i życzę Wam smacznego.